Czemu nas jest tak mało?
Mama mówiła, żebym został w domu i się nie narażał na chorobę.
Niektórzy pewnie jeszcze się boją, ale ja wierzę, że przy zachowaniu odpowiednich procedur nic złego nie powinno się stać.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi kochani, witajcie bardzo serdecznie z młodzieżą z K S M-u. Postanowiliśmy nagrać taki krótki filmik, bo słuchajcie, nawet nie wiecie, nie wiem, czy sobie wyobrażacie, jak tutaj jako księża, jako wikariusze i proboszczowie pewnie tęsknimy za wami. Tęsknimy za tymi wszystkimi, którzy właśnie jeszcze nie odważyli się przyjść do świątyni na mszę świętą czy na modlitwę. Ja wiem oczywiście, że każdy z nas się boi i to, co nas spotkało, co nas zaskoczyło właśnie w marcu, to było jakąś taką wielką traumą dla, dla niektórych też i trzeba było to życie swoje przestawić. Powoli, jak wszyscy już odmieniają to słowo przez przypadki, to życie nasze, daj Boże, wraca do normalności. Oczywiście każdy z nas musi starać się zachowywać te wszelkie środki ostrożności, ale kochani, czekamy na was w kościele. Zachęcam, żeby może pokonać ten lęk, stosować się do tego, co mówią władze sanitarne i, i przychodzić, bo przecież no, gdzież mamy pójść z naszymi wszystkimi troskami, problemami, radościami, jak nie do naszego Ojca i do naszej Matki, którzy na nas właśnie w tej świątyni czekają. Tak jak w życiu takim codziennym człowiek leci, szczególnie <clears throat> gdy jest młodszy, z każdą sprawą do swoich rodziców, do tych, których najbardziej kocha. Myślę, że kochacie przecież yy, i wszyscy kochamy, i ja też Pana Boga, Matkę Najświętszą w tym miesiącu, jej szczególnie poświęconym. Więc yy, zapraszam, może trochę odwagi i, i przyjdźcie. Naprawdę warto to swoje życie złożyć także w ofierze i te troski wszystkie Matce Bożej i Panu Bogu.